Witam w końcu w normalnej grafice, bez FPS-ów zbędnych. Miałem za mało FPS-ów, by nagrać w końcu odcinek. Kurczę, chyba mi teraz nie starczy czasu na nagranie szybkiego odcinka. Ewentualnie potem dokończę. U, będzie słaba grafika trochę, ale no musi być tak, będzie mi lagować. Przepraszam was bardzo, musi wytrzymać. Spróbuję to do HT zrobić. Ajajaj! Może następnym razem będzie lepiej. W każdym razie, chodzi o to w tej misji, żeby bossa zmusić, trochę mi to nie idzie, zmusić go, żeby on wbiegł, znaczy pierw ja przebiegam pod tym kowadłem, potem on. On obrywa. Jest tak jakby ogłuszony. Ja muszę go walnąć tym wtedy. Tylko tak się teraz zastanawiam, czemu kowadło go nie uderzyło. <laughs> Mam nowy mikrofon, będę mówił trochę ciszej. <clears throat> Okej, dobra. Doszedłem do wniosku pewnego. Jestem dobry, pro. Jest, dobra, dobra, stał. I musimy go uderzyć. No i tracił pierwsze życie. Ja go pokonam pewnie w 2 minuty jakoś tak. A, muszę uciec, muszę uciec. Dobra. Trochę nie widać kangurka. No cóż, musi być taka grafika, bo inaczej nie potrafiłem po prostu zmienić tej grafiki za nic. Kurde! Jakie to ma głupie opóźnienie. Denerwuje mnie to opóźnienie. No ale dobra, w sumie jak dam to do HD, znaczy, no nie no, 480p i to będzie dobrze, jak to będzie fajnie widać, to pewnie będzie dobrze. Będę tak nagrywał cały czas. Hop, już drugie życie stracił. Sorki za długą przerwę, bo byłem na wakacjach. A jak wam wakacje właśnie? Powiedzcie, napiszcie w komentarzach. Jak wam minęły, znaczy mijają wakacje, bo przecież się jeszcze nie kończą, nie? Jeszcze jakieś 40 dni. Ja się cieszę, ja nie odliczam. Jak najdłużej, proszę. Dobra, dostał i dziękujemy. Ho, kao, podskakuje. Wiecie co? Zróbmy to cięcie. Dla was to, dla mnie to będzie nowy dzień. Dla was będzie to sekunda? No. Dziękuję wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Postier. <coughs> Kurczę, miałem rozgrzeć głos. No, rozgrzałem zbytnio. No, na kolejna plansza. Od następnego odcinka będę włączał timer i nagrywał po 15 minut, czyli na przykład skończę w trakcie jednego odcinka, znaczy jednej planszy, a ja zrobię tych plansz na przykład 3 w jednym odcinku.
Zarazem szybciej skończę serię. To po pierwsze. Po drugie, łatwiej mi będzie to wszystko ogarniać. A nie, że kurczę 50 materiałów na tym. 50 różnych filmików mam na dysku. Na jednym dysku. Mam tak jakby dysk zrobiony na kompie dla siebie. Na nagrania. Mam 70 giga. Myślę, że powinno wystarczyć. O. Tak się domyślałem, że to tu będzie. W tym odcinku postaram się jak najmniej failować. Ale jaka jest zaleta, patrzcie, czekajcie, wam powiem. Zrobiłem te goldy. Będę teraz mówił dużo w odcinkach, a nie tak jak wtedy przymuła na maksa, zero rozmowy. O, kolejne życie. Czwarte. Typ, jak robił let's play, bo oglądałem takiego typa jeszcze jednego, co zrobił kangurka. On miał w tej chwili 20 żyć, bodajże. No, ja mam bardzo mało. Zacząłem tyle faili. Dlaczego nie mogę kamery przesunąć? No, patrz no. Skubany mi się zrespił. Czy ta kamera zadycha? O, git. Ja postaram tutaj, bo zaliczyłem tutaj tak dużo wpadek na tej planszy, że wolę już lepiej uważać, albo na przykład odpuścić sobie taką rękawicę. Bo no gdzieś wpadnę znów. O. Teraz to akurat wyjątek, nie wpadłem nigdzie. Znaczy nie wpadłem do wody. Bo gdzie indziej mogę wpaść. To mi będzie chyba trudno zebrać. O, patrzcie. Wychodzi mi nawet. Nie zginąłem jeszcze ani razu. Powinienem z 3 razy do tej pory zginąć. Teraz też. Tu mi już na pewno nie wyjdzie. Patrzcie, wyszło mi znów. Ten przeciwnik to pingwin. On mnie denerwuje. Ma tą swoją lancę. O właśnie. Właśnie to się nie da tak ogarnąć. Dam tu, wiecie co, flagę. O, na wszelki wypadek. Właśnie na taki. Hehehehe. Co się dzieje? O, dobra. Dalej ciśniemy.
No, spadłbym jeszcze, to już bym w ogóle był zdenerwowany. Aha, nawet mnie nie zaatakował, a już przy... Nie no, spoko. Nie no, spoko. No, właśnie to jest przykład takiego, jak ja nie mam w ogóle skilla do gier. Takich nawet najprostszych. Ja w takim głupim Icy Towerze spadnę na 30 poziomie. Kurczę, dobrze, że zaraz życie. Muszę uważać na tego bałwana. I on co on tak spami tą miotłą cały czas? Dopóki mnie nie zdejmie, rozumiem. Te się jeszcze nie zapadają, ale tu się zaraz będzie któryś zapadał. O właśnie, o tym mówię. Następny się będzie jeszcze zapadał. I tamten przedostatni. Tylko on się zapadnie i znów wróci. O, patrzcie, widzicie? Ten tu już w ogóle się zapadnie. O właśnie. Mam jedno, o, super. Życie mi przybyło. Nie to. Wow! Nie oberwałem z tym rylysy. Dodatkowo, teraz wam powiem. I dodatkowego etapu, bo nawet, wiecie, nie wiem. Wolałbym przejść pierw tą planszę, a potem iść dodatkowego. No, dużo rzeczy stracę w dodatkowym. Dodatkowy jest strasznie trudny. Znaczy, nie to, że trudny, ale jest uciążliwy, bo trzeba... Dobra, nie, już się robię jak mój kolega. Nie to, że trzeba, nie to, że jest trudny, tylko po prostu trzeba się wykazać skillem skręcania i jest ten etap na czas. Nie, nie zrobię tego od nowa. Zobaczycie, dlaczego ja mam tyle porażek. I jak źle pójdzie, to pewnie wrócę, skończę, następną planszę będę miał bez żyć. Tak to zapewne będzie. O właśnie. Udało mi się doskoczyć. Co to jest? Zawsze mnie to tak zastanawiało. Ile lat bym w kangura nie grał. Viva la fiesta!
Doskoczyłem. Yeah, I think you know. A pójdę. Niech wam będzie. Bonusowy poziom tak wygląda właśnie. To jest tak na czas. Trzeba monety zbierać. Kurczę. Mi to zbytnio nie idzie. Nie chciałbym jak najmniej oberwać. No ale dobrą sprawę to w ogóle. O wach. A tak się chyba nie da zrobić nawet. No tak po dwóch monetach bym mógł zbierać sobie. No nie, to jest właśnie ciężkie. No. Z etapu bonusowego właśnie tyle chciałem. O. No. I to był właśnie bonusowy poziom w tej planszy. Widzicie? I tak idzie mi dobrze. <laughs> Z tego co ja widzę, i tak idzie mi dobrze. Uff. Jeszcze raz. Uf, uf i jeszcze raz uf. Damy sobie kolejną flagę. Ja jestem strasznie przezorny czasami. A. Tak to się robi w tych czasach. O, znowu widzicie, udało mi się. Czy to jest najlepiej to przeskoczyć? No, cóż, ominąłem tam jedną monetę. To jest foka. Foka. Foka jest zła. Zła, zła, zła. Foka, focha, foka. Nie focha, tylko foka. Ma taką swoją ala szarżę, ale jest słabą bardzo postacią. O właśnie, to jest ta jej szarża. Patrzcie! Boże, weź! Ja tu się nawet za mój skill nie będę mówił, jak ja mam skill dobry w tym. Mam nadzieję, że skończę szybko ten let's play. Bo mam już kilka planów na kolejny trochę milszy let's play. Na grę, którą przejdę. A nie tam, gdzie będę failował, przegrywał i w ogóle. O, zabrałem już kolejną monetę. Ale za życie to się nie opłacało, ej.
Nie było mowy, że ja oddam życie, a wy mi dacie jedną monetę. No to w ogóle tego nawet dotykać nie trzeba. A to skakanie nie jest zbędne. O, no, mamy 744 monety. No. No. To tyle z tego odcinka. Zebrałem... O, patrzcie, patrzcie. Więcej niż chciałem. Znaczy niż można było. Żegnam się z wami teraz. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i polecania znajomym. Od następnego odcinka zajmę się tą planszą i jak dobrze pójdzie, to jeszcze następną. No to tyle, nie przedłużając. Dziękuję i na razie. Znowu na razie. Pa. Żegnam. Nie, inaczej. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie. Nara.